Elo, elo, trzy pięć zero. Tutaj sobie równą drogę trochę. Nabieram skupy. O, przygasuję to. Ej, ty skurwyńcu. Damy mu całkiem inaczej. Nie ma czego oczekiwać z siedemdziesięciu trzech koni. Równą trochę drogę, bo mam taki dojazd takich płyt, jumbów, nie jumbów. Może macie, może nie macie takie drogi, ale na pewno macie. Robione jeszcze za komuny, że są no w niektórych miejscach tragiczne. Trzeba je podrównać. A tych jumb to już nie widać w niektórych miejscach. Oj, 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 a podjechało. No i sobie jedziemy, no. Tak sobie jedziemy. Trzeba równać to wszystko, bo jest kiepsko. Sobie wezmę telefon teraz. Zwolnię gaz. No, sobie, sobie jedziemy. Tutaj jest pole, na którym ma być tytoń. To jest prawie dwa hektary. I na drugim jest prawie dwa... Gdzie będzie tytoń, jest dwa, tam trzydzieści, coś takiego. No i takie sprawy. Farmtrac sześć siedem pięć W T. Jak na razie działa. Wszystko jest tak jakby, no, no jest ok. Ale zobaczymy, jak to będzie dalej się sprawowało. A na razie jest ok. No, łyżka dwa metry. No, wziąłem ziemi kawałek. I sobie jedziemy. Tutaj łąki, kawałek. Tam pod te krzaki. Tutaj pole, to tam jak mogę na horyzont wziąć, to jest trochę tam tych hektarów. No a tutaj mamy, że sobie podjadę. I sobie wezmę, o, jest tam woda. I trzeba to wypierdzielić. Wszystko wywalić i wyrównać to. No tu ciężko samochodem jeździć, bo osobówką, bo, bo się wszystko znalosować. No, także jak tam się komuś spodoba, to te filmiki i tak dalej, jak tam sobie chce, niech sobie opisuje. Ja to tam kładę lachę na to, to co jak opiszę, bo mnie to tam, szczerze, powie-, szczerze powiedziawszy, gówno obchodzi. To, co chce, jak sobie opiszę, to jest jego sprawa. Ale ja tam robię swoje dalej, a kto robi swoje, to, to będzie miał swoje. No. Jestem tego zdania. No.
Dobra, tu się ładnie wyrównało, nie będziemy w to wjeżdżać. No, także jakby ktoś chciał jakiś tam, yy, powiedzmy, z napraw yy, Farmtraka, z, z jakichś, z jakichś, no nie wiem, usterek Farmtraka, to niech się zgłasza na kanał. Ja wszystko opowiem, bo ja już go prześwietliłem, można powiedzieć, że wzdłuż i wszerz. Także, yy, także wiem co, co gdzie i jak i którędy. No, tu jest zamontowany tur Hydramet dwunastka. No trochę może ciężki do niego, bo ten tur sam waży dziewięćset kilo. Trochę może przy, przy ciężki, bo tam y, jakiś tam metal wachu, metal nie wiem czego tam. To montuję jakieś tam czterysta kilo, pięćset kilo maksymalnie. I jest ta sama wydajność, ale ja w tym ładowaczu nie miałem żadnych jakichś tam złamań, rozerwanie jakiegoś materiału, czyli tam pęknięcie, jakby kartka się rwała czy coś. Nie było nic takiego. I to się robiło, no robiło się i robi się i przez, przez siłę nieraz i to dobrą siłę, bo z obciążnikiem na tyle, no to wytrzymuje, a niektóre te metalfachy, metal tam jakieś tam techy, metal nie wiem co tam, jakie tam, to mają ciężko, bo, bo puszczają jakieś tam mocowania, nie mocowania, tam jakieś tam duperele. No. Także no nie wiem, komu się podoba, nie podoba ten film, to niech sobie tam yy, zachowa dla siebie, albo niech sobie tam neguje, nie neguje. To po prostu no. Także pozdro. No jeszcze wam coś pokażę ciekawego. Zrobiłem sobie z wozów jedną platformę. Zrobiłem sobie jedną platformę. Taką, no ona ma cztery metry, metr sześćdziesiąt w środku. Drugą sobie zrobiłem taką szkielet. To już jest zrobione pod, pod podłogę. Tylko nie będę robił burt, tylko mam zrobione takie otwory, no, z rurki na kłonicę. A przede wszystkim na to kłonice są zrobione, żeby były, było włożone drzewo. Drzewo, drewno. Także no, jak to chce, niech sobie robi jak to chce. No Farmtrac się prezentuje tak, że, że się prezentuje tak. O. O, o. Tak to wygląda wszystko. A tu nadstawka w łyżce jest zrobiona, bo zrębka była ładowana, żeby trochę więcej wchodziło. Tak to wygląda. Także jak ktoś chce więcej, niech tam subskrybuje, lajkuje, motywuje. Także na razie i to wszystko.